Witajcie w części trzeciej. Dzisiaj będziemy przebijać Marka. Będziemy przebijać Marka w tej grze. Czy nam się uda? Uda nam się. Damy radę przebić Marka. Przebijamy Marka w tej grze. Czemu 13 milionów? Ruda małpa. Uwaga, rzucamy tym kątem. Czyżby uda nam się przebić Marka? Próbujemy przebić Marka. Przebijam Marka. Staje się w to lepszy niż Marek. Bardzo lepszy niż Marek staje się w tą grę. Idę. Staje się w to lepszy niż Marek. Marek musi kończyć, więc ja... Marek musi kończyć, więc ja będę jego. Więc będę. Tu daję 1 trylion. Ej, ja mogę skipnąć to. Za robuxy. Te Energetic 7. Energii Collected. Co 8 bilionów do 5 trylionów. Ja to mogę skipnąć i zdobyć 1 trylion tego. Warto chyba. 1 trylion to jest szok liczba. To jest szok liczba na takie czasy. Ej, ja mogę naprawdę to skipnąć. Ej, jak ktoś nie wie, jak ktoś się nie zna na tej grze, albo może, jak ktoś może się znać na tej grze, to czy warto to skipować, za Robuxy i zdobyć 1 trylion, bo mam tyle biliony energii collected. 122 biliony do 5 trylionów. Zdobędę 1 trylion. Mam nadzieję, że to szybko zdobędę i będę mógł. Ja bym naprawdę może kupił VIPa. Jakie sterpie?
Teraz będę przebijać Marka. Czy on mi dropnie? Przebijam Marka. 12 milionów. Teraz zbieram na nowy world. I zaraz może będę mieć mógł to, ale ja nie chcę tego kupować. Uwaga! Ja teraz idę na awka. Teraz idę na awka i będę przez kilka minut. Teraz idę na awka i ciekawe, co zdobędę, gdy będę. Ja teraz idę na awka i ciekawe, co zdobędę w trakcie awka. Idę na awka.
Wróciłem z awka. Wróciłem z awka. I mam tyle. Mam tyle to w dystance. Tyle mam mocy. I czy mogę już... Nie, nie mogę na nowego Worlda kupić. Ja zbieram właśnie na nowego Worlda. I już właśnie mi się nie chce zbytnio w to grać. Mi się zbytnio nie chce w to grać. Więc ja bym pomału kończył ten odcinek. Bo mi się już zbytnio w to nie chce grać. Więc zagram w to i tak jutro. Albo pojutrze, albo nie wiem kiedy. I tak mi się już nie chce w to grać. Rebirthy sobie potem będę zbierać. Dobra. Przyszła pora się pożegnać. O. I no i rzuciłem. Nie kankeluję. Nie chcę stracić rzut. A ciekawe, czy te okrążenia coś dają. Oj, zrobiliśmy questa. I to jest ten quest, który nam mało dał. Dobra, dziękujemy za oglądanie i widzimy się w części czwartej. Pa!